Hej, super, że jesteś. Dzisiaj z kwestii technicznych chciałam opowiedzieć Ci, w jaki sposób wynajduję tematy do kolejnych odcinków. Przede wszystkim omijam szerokim łukiem polski internet, w sensie polskiego YouTube'a. Na samym początku mojego kanału ktoś powiedział mi, że o, to dobrze, że nie mam takich spraw jak wszyscy inni, że te sprawy się nie powtarzają. Cały bajer polega jednak na tym, że mało kto wpisuje te mniej znane tytuły i mniej znane nazwiska, więc dużo ciężej jest się przebić do jakiejkolwiek publiczności. W związku z tym, oczywiście, jeżeli subskrybujesz ten kanał, to bardzo Ci za to dziękuję i tak samo za łapki, udostępnienia, komentarze, bo właśnie nie wpisuje się w ten trend, w który wpisuje się większość i zdecydowanie odbija się to w tym momencie na zasięgach. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, jasne, nazwiska takie jak Ed Gein, czy Jeff Dahmer, czy nie wiem, Golden State Killer, czy Night Caller, to są takie rzeczy, które wszyscy wpisują, których wszyscy szukają, ale ja przyznam szczerze, że o ile nie będę w jakiś sposób czuła się w obowiązku do zrobienia takiego odcinka, to zwyczajnie na tym kanale go nie będzie. Był Backpacker, ale tylko dlatego, że chciałam zrobić historię powiązaną, czyli historię jego bratanka. Jakie sprawy mnie interesują? Interesują mnie sprawy stare, dlatego na kanale znajduje się bardzo dużo, stosunkowo do ilości, oczywiście ogólnej ilości filmików, znajduje się duża ilość filmów starych, filmów sprzed wieku, sprzed dwóch wieków, bo są to kwestie zapomniane. Interesują mnie sprawy, które były w jakiś sposób ważne, w jakiś sposób istotne, czymś się odznaczały, jak na przykład sprawa Angeliny Napolitano, która dla nas kobiet powinna być bardzo istotna, a wydaje mi się, że bardzo mało osób o niej wie. I przyznam tutaj szczerze, że na chwilę wypuszczenia tego odcinka nie wiem, czy zdążyłam ściszyć muzykę w tamtym odcinku, zrobić ją bardziej przyjemną dla ucha i dla słuchacza. Jeżeli tak jest, to oczywiście odcinek będzie dostępny w playliście Sprawy Stare. Jeżeli nie, to proszę Cię, uzbrój się w jeszcze trochę cierpliwości, żebym mogła znowu załadować ten odcinek, bo on na pewno wróci na kanał. Sprawy, które są w jakiś sposób ciekawe, na przykład sprawa Gesche Gottfried. Sama w sobie charakteryzowała się w sumie typem działania odpowiedniego dla kobiety, ponieważ statystycznie kobiety truły i Gesche była trucicielką. Co zafascynowało mnie w tej sprawie, to pewna formułka, taki mini rytuał przed wykonaniem kary, Powiedziałabym w Niemczech, ale wtedy to chyba nie były Niemcy. W każdym razie kara została wykonana w Bremen i w miejscu, w którym została ona wykonana, do dzisiaj jest kamień, wmurowany kamień, taki jak bruk, gdzie ludzie podobno chodzili i pluli na niego, więc znów jest to jakaś sprawa taka troszkę inna. Następne sprawy, do których docieram, to przykładowo takie, w których komuś udało się oszukać sprawiedliwość, czy też wymiar sprawiedliwości i zwyczajnie tej kary uniknął. Albo takie sprawy jak Martin Lecian, który dużo nabroił w swoim krótkim życiu, natomiast on broił bardzo intensywnie. I chyba ostatnim takim typem spraw, który mnie interesował, poza tym, żeby ogólnie sprawa była nieznana, to fakt, z którego uczyniłam serię. Odcinki w tej serii pojawiają się raz na miesiąc i są to sprawy dotyczące osób, które mają jeszcze mleko pod nosem, a które nie przebierają w środkach i sposobach uszkodzenia ciała lub pozbawienia kogoś życia. Dziś, w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, na kanale pojawiła się premiera pewnej pani domu i pewnego sprzedawcy gorsetów. I chociaż wiadomo, no ktoś zginął, tak, ale sytuacja, cała sprawa, jak ta dwójka zabrała się do rzeczy, jest po prostu przekomiczna dla mnie. Naprawdę iście genialna, po prostu geniusza zbrodni. Jak nie należy czegoś robić. To, to jest kompendium wiedzy. Ten odcinek to jest kompendium wiedzy na ten temat. Jak nie należy popełniać przestępstwa. Jakiegokolwiek, a już tym bardziej nie takiego, jakiego oni się dopuścili. Więc czego szukam? Przede wszystkim nie szukam nazwisk. Dlatego, że w momencie, kiedy widać nazwisko na YouTube, to oczywiście sprawa dana już została przedstawiona. Ja nie chcę bawić się w zgadywanki albo w tracenie czasu na szukanie, na ile popularna ta sprawa w polskim internecie czy w polskim YouTubie już jest. Więc zdarza mi się, że usłyszę jakieś nazwisko w jakimś programie, usłyszę o jakiejś sprawie, że ktoś zrobił coś w taki lub inny sposób i wtedy staram się dotrzeć do źródła, czyli do tego, o kim to było, o czym to było i czy mam wystarczająco materiałów, żeby w zasadzie zrobić z tego odcinek. W momencie, kiedy znajdę już sprawę, która mnie interesuje, przeczytam, przemyślę, zastanowię się, czy jest ona w jakiś sposób wyjątkowa, albo czy jest po prostu inna, czy jest warta przedstawienia. I ostatnie czy, czyli czy mam wystarczająco dużo materiału na to, żeby zrobić z tego jakąś sensowną całość, to decyduję, że albo tą sprawę przedstawię, wiadomo, albo nie. Czasami decyduję o tym też ilość czasu, jaki mam na napisanie danego odcinka, bo ja przyznam się szczerze, należę do osób tak zwanych zdolnych, ale leniwych.
co owocuje tym, że robię pewne rzeczy na ostatnią chwilę. Czy zdarzają mi się rzeczy śmieszne i zabawne podczas wyszukiwania historyjek? Owszem, zdarzają mi się. Na przykład takie, że wydaje mi się, że jakąś historię słyszałam, albo czytałam o niej, albo może oglądałam jakiś reportaż i próbuję się jej doszukać, po czym przychodzi olśnienie i okazuje się, że owszem, czytałam. Czytałam jak najbardziej w książce. Jest to historia czysto fikcyjna, ponieważ ja należę do osób, które czytają prawdziwe papierowe książki. I jeżeli ogólnie taka tematyka Was interesuje, to polecam książki Harlana Cobena albo Alex Kawa. Przy czym radzę uważać, żebyście później nie szukali tych spraw i tematów gdzieś jako opracowanie na YouTube, bo to się nie zdarzy. Chyba że ja, nie wiem, już całkiem nie będę spała, zamroczy mnie kompletnie i wtedy zdecyduję się opisać taką sprawę. To już byłoby przegięcie kompletne. Ale jak to mówią, nie ma rzeczy niemożliwych, więc i to może się pewnego dnia zdarzyć. I wiem, że dzisiejszy odcinek będzie jednym z krótszych, natomiast cała ta seria moim zdaniem nie była planowana na jakąś wybitnie długą i na jakieś długie posiadówki z herbatką. I myślę, że na dzisiaj to jest wszystko i niebawem słyszymy się ponownie w kolejnym odcinku tej krótkiej, mini dodatkowej serii. A tymczasem dobranoc.